Dwójka po prostu musi dotrzeć jeszcze na dół.
No tak, dużo zamieszania było, <laughs> było z tym konkursem.
Witam wszystkich.
Prawie przestał padać śnieg.
No i Paweł Wąsek i Kacper Tomasiak mają medal drużynowo w parach.
Ale śnieg właśnie został.
Niech tak zostanie, jak jest. No, Kristoffer Eriksen Sundal e, doczekał się drugiego medalu.
No, pogoda tutaj dużo też miała udziału.
A tymczasem u Michała Chmielewskiego Austriak Jan Hörl.
Nie wiadomo, jak to się skończyło, jakby te wszystkie trzy serie były rozegrane. Czasami trzeba, trzeba aż trzy serie to zorganizowali tego.
Oczywiście jesteśmy mistrz olimpijski Jan Hörl.
Ale zawsze drużynowo były dwie serie.
Such an incredible scenario it was with the snow, with the struggle, with the wind, et cetera.
W parach trzy serie są normalnie.
But first of all, your jumps today, your and Stefan Empacher were just incredible. Congrats.
Uh, thank you. Uh, yeah, uh, it was our last chance uh, to make a medal uh, today.
Że mamy kolejne medale.
So uh, the coach said uh, in the morning, uh, keep easy, uh, make your jumps, uh, and yeah, we did it.
Takie konkursy i medale Tomasiaku. Srebrny, brązowy i srebrny. Jeszcze Paweł Wąsek ma medal <laughs> w parze.
And uh, now we are Olympic champions.
So that means something.
Ogromny sukces polskich skoczków.
Thank you so much and congrats once again. Jan Hörl został mi wybrany
On miał w ogóle być, miał nie być na, na igrzyskach Tomasiak, nie, nie, nie mieli.
ceremonia medalowa kandydatów
Wąsek tak samo, były wątpliwości, żeby wysłać ich na igrzyska.
już pokrótce przetłumaczę, to by nie była długa rozmowa, natomiast Jan Hörl podkreślił to, że Austriacy dzisiaj mieli ostatnią szansę na to, aby zdobyć ten medal, jakikolwiek austriacki medal na skoczni, i trener rano powiedział im: po prostu róbcie swoje, po prostu bawcie się tym, po prostu e, skaczcie tak, jak robiliście w przeszłości.
To was zakłady, pozdrawiam Marian was.
Widać, że podobnie jak Polacy jeszcze nieco onieśmielony tym sukcesem Jan Hörl.
No tak, Austriakom trzeba pogratulować. Igrzyska były dla nich do dzisiejszego dnia bardzo nieudane. Żadnego medalu e, drużyny, która prowadzi klasyfikację Pucharu Narodów. I pamiętamy wiele konkursów.
Dobrze, do drona dostałem zapasowe śmigła, bo dzisiaj jak, jakimś cudem złamałem śmigiełko. Może złapałem jakoś niefortunnie tego drona, czy był w tym. Wczoraj był live. Czy, czy włożyłem, jakoś niedobrze włożyłem do przegródki, tam się złamało, złamało to śmigło, w każdym razie, no, okazało się, że było złamane. Na szczęście dwa zapasowe były, dwie, dwie pary zapasowych śmigieł były dołączone, ale już zamówiłem kolejny na wszelki wypadek.
Medal srebrny w rywalizacji e, drużynowej.
No patrzę, jak to dzisiaj wyglądało pod kątem indywidualnym. Najwyższa nota Stefan Empacher, dwieście osiemdziesiąt osiem
Nie wiem, czy będę nagrywał dzisiaj, nie nagrywałem.
Teraz odbiera gratulacje.
Poleciałem dronem, bo chciałem zobaczyć właśnie, czy tam się, miało się palić na autostradzie. No ale jak zanim już tam, tam wymieniłem to śmigło w dronie, to już tam dogaszali strażacy.
Polaków, Kasper Tomasiak czwarty
Jakiś dostawczak z elektroniką się zapalił, może bateria wybuchła.
Polaków. Paweł Wąsek z ósmym wynikiem. Wielkie gratulacje.
O S P Wicie słyszałem, a moje siostrzenice były takimi fajnymi strażaczkami w tej jednostce właśnie w Wiciu. Tylko już teraz mają rodziny, to już tam, tam nie, nie angażują się chyba, ale, ale, ale w młodzieżówce bardzo dobrze sobie radziły te Monika i Ania z Wicia.
Śniegu nie ma prawie w Łowiczu. Nie, troszkę popruszyło w niedzielę chyba rano i wyparowało wszystko. Ale ma być śnieg podobno. Mamy fajny wieczór, kurczę, na igrzyskach. Już trzeci raz Tomasiak dostaje medal, jeszcze Wąsek dostaje, bo to drużyna. Kurczę, super, super wieczór. Dzięki temu zawołaniu pogody skrócono do, do dwóch. No ta pogoda w trzeciej serii wypaczyła cały, cały konkurs. Wypaczyłaby. Myśmy w ogóle medalu nie do, byśmy nie dostali. To na południu spadło trochę śniegu, z tego co słyszałem. Czesław Guzek, pozdrawiam. A pierwszy nawet nie kojarzę. Zaraz tutaj. Austria?
Uh, we, we saw that uh, when we, the snowfall was starting, it was more and more challenging.
Robili dekoracje chyba.
We lost the speed in the in-run, and then the situation was uh, completely unfair. And uh, I think uh, it's, uh, it's a pity that we couldn't complete uh, the three rounds. Uh, but at the end, uh, I think uh, continuing the round in this condition was uh, worse than take uh, a decision that, uh, of course, is, uh, will create uh, some uh, electric energy, but it's uh, it's part of the game.
Myślę, że na dwóch rundach skończyli dobrze, bo to też jak myślałem, taką podejmą decyzję. O, Wąsek. No i mamy, następ mamy następcę e, Małysza i Stocha.
I think we saw in the room a similar situation where we lost the speed, uh, and at the end, uh, I think it's uh, the right decision.
O, tam się będę pieprzył z policją, kurde.
Debut of the duels competition? It was a very interesting competition.
No, jest gnojów trochę takich, no.
Uh, I would like to say two and a half rounds was extremely interesting.
Ja się nawet nie bawię w ten kanał.
I think uh, was, uh, was really open uh, till the moment that we had to stop. Uh, I was expecting a big uh, surprise, uh, but the surprise came from the weather.
Twoja skrzynka jest prawie pełna. Masz jedną nową wiadomość zastrzeżonego.
It is what it is. Thank you so much. It is what it is.
Wysłana szesnastego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej szesnaście.
Thank you so much. Let me, let me translate. Sandro Pertile, dyrektor Pucharu Świata, po pierwsze zadowolony z tego, jak wyglądała ta rywalizacja w duetach.
Dobry wieczór, panie Danielu. Z tej strony ponownie prezydent Wenezueli Nicolas Maduro. Upominam się, że dalej nie dał mi pan pieniędzy, o które prosiłem miesiąc temu. W związku z tym dalej siedzę w więzieniu, a mój naród cierpi. Dlatego skontaktowałem się z pana kolegą Kuśmierczykiem z Płocka, który zorganizuje mi transport taksówką z Nowego Jorku do pana, do Łowicza i wtedy się rozmówimy w sprawie tych pieniędzy, ponieważ to nie może tak długo trwać. Sayonara, do widzenia. Kuśmierczyk!
Aby oddzwonić do nadawcy.
Gnój. Po prostu gnój. No też uważam, że dobrze się skończyło na dwóch seriach, bo, bo to ta trzecia to wypaczyła cały konkurs.
Po tych e, czterech skokach po dwóch
W ogóle trzeba było tej trzeciej serii nie zaczynać. Ja się dziwię, że w drużynówce zawsze były dwie serie, a tu yy, w parach ustalono, że trzy serie będą.
Japończycy, którzy zajęli zaledwie szóste miejsce, a byli uznawani za wielkich faworytów. Ten ostatni skok już e, nieważny, Rena Nikaido był fenomenalny. No i rzeczywiście
Też zmieniło. Kiedyś były drużynowe, to było inaczej, właściwie dwie serie albo czterech skoczków. To raczej by, jak było czterech, to raczej by tutaj nie było szans. Nie wiem, czy Stok by był w stanie skoczyć dobrze.
właściwie innej podjąć nie można było. Kontynuowanie tych zawodów w takich warunkach,
Cały czas mam ferie. <laughs> Dlatego ja wolę na ferie nie wyjeżdżać na wakacje, bo jest najdrożej. Bo jakbyś chciał gdzieś wyjechać, to czerwiec, wrzesień, maj, czerwiec, wrzesień albo grudzień, marzec. No takie miesiące poza.
Jego ojciec, jego
Jakie radio?
że gdyby żył, na pewno pojawiłby się w Predalce.
To była poczta głosowa.
Tego chłopaka, no na pewno wiele kosztowało.
Radio Kapitano. To czasem to nudzi.
No dobrze, no bo
Zagranicznych numerów nie odbieram.
dłużej nie było go w rywalizacji drużyn mieszanych, bo cały czas startował Mariusz
Komuś się nudzi po prostu. Cały czas się komuś nudzi.
Duety będzie obok Sundala, najlepszego w drużynie norweskiej bez wątpienia, startował właśnie Forfang. No i Forfang, można powiedzieć, ten kredyt zaufania, jaki dostał od szkoleniowców, spłacił, bo zaprezentował się dzisiaj bardzo dobrze. Trochę kibiców już, przepraszam, bo to już trochę kibiców już uciekło tutaj z trybun i e, spod skoczni.
No nie jestem księdzem. <laughs> Nie jestem zakonnikiem. Ktoś mi tak pozdrawiał.
No ale oczywiście polscy kibice, kibice austriaccy i norwescy zostają, żeby obserwować ceremonię dekoracji, która już za chwilę się powinna rozpocząć.
<laughs>
No, byli kibice słoweńscy, których to grupa jest olbrzymia, to mają
To za...
ale jutro kombinacja norweska
Ja zablokuję telefon, bo ja tu nie będę wypocin słuchał.
No Japończyków też tutaj jest sporo, choć chyba bardziej imponuje liczba dziennikarzy, którzy dominują w biurze prasowym.
Co robię? Oglądałem skoki. <laughs> Nie, raczej się motam, jeśli chodzi o lokomotywę. Zawsze tam jest za dużo, za dużo tej procedury. <laughs>
Postawa Hermla, który fantastycznie rozpoczął tę rywalizację, skacząc
Sprężarka, pantografy jak elektryczne, no trochę jest tego do uruchamiania.
Drugi skok sto dwadzieścia osiem.
Łącznik szybki, coś takiego tam jest. Co dzisiaj działałem? A, dzisiaj po, pewne rzeczy zrobiłem, które no, odkładałem, odkładałem. To no, naprawa kurtki, kieszeni w kurtce, to tam na, naprawa listwy przypodłogowej, bo mi odpadała. Czy tam jakieś takie, takie drobiazgi właśnie.
Musiałem buty skleić, kupiłem buty drogie, a już się coś tam rozkleiło. Ale to nie, nie, nie odkleiła się cholewka, tylko element gumowy przy obcasie jakiś.
Skoczek do pięć lat starszego.
Kamilka nie nagrywa. Nie widzę.
Na pewno wspomagali wszyscy
Codziennie robię zakupy prawie.
po śmierci taty.
Albo co drugi dzień, albo codziennie.
Wrażenie, że był mocno rozczarowany tym, że przegrał z Kacprem medale
Nowe to są naszpikowane elektroniką.
dużej, no ale dzisiaj wyściskali się wzajemnie, pogratulowali sobie za piękną sportową
A taką mam bluzę. <laughs> Różnych tych bluz mam, muszę je częściej nosić. Dziś, dzisiaj patrzę, nie mam chusteczek w kieszeni. Wczoraj zapomniałem ich przełożyć. Okazało się, że zostały w spodniach, które uprałem. Wszystko w kłaczkach. <laughs> Całe pranie. Mówię, to te kalesony tak się wyprały, dziwnie zrobiły się jasne. A to chusteczki uprałem razem z ubraniem, ze spodniami. <laughs> Już mi się po raz, po raz kolejny to zdarzyło. Mówię, czemu nie mam się chusteczek w kieszeni? Okazało się, że wczoraj ich nie, nie włożyłem do kieszeni. I się zorientował, to by tego, to bym, to bym wyjął z pralki. Uruchomiłem pralkę i uprałem wszystko <laughs> kłaka. Może wezmę, po prostu, jak wyschnie, to wezmę szczotką, to spróbuję to, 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 to przy... Może nie będę musiał ponownie prać tego.
na skoczni dużej wraz z koleżankami.
A po co będę duże zakupy robił? Chleb w ogóle mieć świeży, nie trzymać w zamrażarce.
No a dzisiaj te maskotki i medale.
Przynajmniej się przejdę codziennie, bo tak, tak za dużo siedzę w domu, a przynajmniej się przejdę kawałeczek do sklepu. Przewietrzę się.
Austriacy na pewno uszczęśliwili trenera Andreasa Mittelsa, bo gdyby tak wrócił z
No to się trafią jakieś okazje, o, jakieś kwiatki na przykład przecenione są.
jego pozycja w federacji mogłaby być podważana.
To jakieś... Jak miał daleko gdzieś supermarket, to pewnie bym robił takie duże zakupy. Ja tak kiedyś tak robiłem, że jak dostałem kasę, dostałem tą rentę, to robiłem takie duże zakupy takich rzeczy, które na dłużej starczą, tam majonez, jakieś ryże, kasze, różne takie, takie rzeczy, które na miesiąc mają mi wystarczyć. To tak robiłem, a teraz już tego nie robię. Już po prostu kupuję tego, czego brakuje po prostu. Na bieżąco.
No i ruszamy na dekorację.
Okno. Co się dzieje?
Niebawem trzy najlepsze ekipy w konkursie duetów. Pierwszy w historii Igrzysk Olimpijskich zadebiutował ten format.
Nie wiem, czy pada śnieg, czy nie.
Należy zakładać, że pojawi się też za cztery lata w Courchevel.
Sprawdzić.
No bo M K O chce jak najwięcej ekip na starcie, a wiadomo, że łatwiej o to w przypadku dwuosobowych drużyn niż czteroosobowych.
Zaczyna sypać. Zaczyna sypać śnieg troszeczkę. Za oknem. To będzie biało.
Ponieważ dwie osoby to zawsze łatwiej. No i dzisiaj mieliśmy siedemnaście, które rozpoczęły rywalizację.
Robaki. Tam jakieś wyciągi czy coś było robaków.
Lampki ładuję jeszcze.
Dwóch chłopaków z Beskidów. Kacper Tomasiak z Bielska Białej,
No fajnie, żeśmy wygrali, że, że po prostu, że o, o tą trzecią serię anulowali,
Wiślańskiego Stowarzyszenia Obaj ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Szczyrku.
odwołali. A po co pytasz, czy ktoś dzwoni? Może ty dzwoniłeś?
Tylko jeden raz punktował, najlepszy wynik miejsce trzynaste w Engelbergu.
<laughs> Ci dam kapitano, gnoju jeden.
W Wiśle i w Engelbergu, a tutaj Kacper ma trzy medale, a Paweł jeden medal olimpijski.
Maciej, pozdrawiam. <laughs> Wiesz, jak Gdańsku się kojarzy z normalnym człowiekiem, że relacjonuje jakiś tam straż pożarną czy coś, a to się okazuje, że gnój jakiś, kurde, jest. Od kapitana mnie wyzywa tutaj.
Członek Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego i członek
To jest po prostu takie właśnie chamskie zachowanie.
medale
I pogardliwe, może nie chamskie, ale pogardliwe takie. O, zdjęcie. Medali. Gnoj, cały czas ktoś dzwoni, kurwa. Na pamiątkę zdjęcia.
i Johanna
Nie wiem, tak się kiedyś nazwano. Ten Paweł mnie nazwał, czy ktoś. Tak wyszło.
medale brązowe.
Trzeba ich zbesztać porządnie, bo to tak nie może być.
Nigdy nie wygrali tej specjalności w Pucharze Świata, ale oni
Z telefonu zrobię.
na pewno
Teraz właśnie dekoracja jest skoczków.
patrząc na skok
Brąz wręczają.
Anny Odine Strøm, wielki występ tej zawodniczki dołącza do legend dyscypliny niewielu, które potrafiły zdobyć dwa złote medale na jednych igrzyskach.
Norwegia na trzecim miejscu. Ja w ogóle jak nie mogę się skupić czasami, jak, jak przebiega. Wiem, że Polska na drugim miejscu, ale kto był pierwszy, kto był ostatni, już tak zapominam. Czasem zapominam, kto z kim gra w piłkę nożną. <laughs>
Reprezentanci
No tak mi się jakoś kojarzy źle.
Paweł Wąsek, Kacper Tomasiak. Wąsek chyba wyżej skoczył od Kacpra, no bo Kacper już się oswoił z chodzeniem na podium oraz trzeci przy skoczniach trampolina na pęd, dziewiętnastolatek zdobywa medal olimpijski, dwa srebrne, jeden brąz, Dla Pawła to nowość.
Dekoracja. Mamy dekorację medalami. Komentuję tutaj telefonem.
Pierwszy w jego karierze medal olimpijski, największy życiowy sukces dwudziestosześcioletniego skoczka. Mamy nadzieję, że zbuduje go mocno, że to będzie ten moment, w którym on przypomni sobie, jak skakał w zeszłym sezonie, gdy był czternastym zawodnikiem Pucharu Świata i będzie jeszcze dążył do tego, aby osiągać lepszy wynik.
Jakieś maskotki jeszcze dostają. To każdy medalista dostaje taką maskotkę.
Paweł Wąsek, Kacper Tomasiak. Fantastyczny duet.
Maja Lewandowska. Jaki kapitan?
Adam Małysz, na igrzyskach nigdy żaden z tych trzech medali na jednych igrzyskach nie zdobył.
No już trzeba ją skasować.
Tymczasem ten dziewiętnastolatek to osiągnął w swoim debiucie.
Zakoncentrowałem się przez te wpisy. I Austria prowadzi. Złote medale Austriacy.
Jan Herr, Stefan Embacher. No, Embacher to
Jan Fetz i Stefan F. Embacher.
przecież junior. Obaj rywalizowali na Mistrzostwach Świata Juniorów. Embacher wygrał. Kacper był bodaj ósmy na tych Mistrzostwach Świata Juniorów, no ale na tych igrzyskach Kacper ma trzy medale, a Stefan Embacher pierwszy, tyle, że z najcenniejszego kruszcu. Wielka, myślę, przyszłość austriackich skoczków, skoków narciarskich.
Problem ze skupieniem miałem. Jak się coś mnie nie interesuje, to się nie nauczę, powiem tak.
No zmienia formy wręczy Schlierenzauer, Embacher chyba też będzie takim skoczkiem. Jan Herr trochę starszy, ale też jeszcze przecież nie emeryt sportowy. Myślę, że przez ładnych parę lat będzie czołowym skoczkiem świata. Może ten złoty medal też go zbuduje psychicznie bardzo, bardzo, bo czasami zawały zdarzają
Medale podobno są jakieś takie nietrwałe.
Ale ciekawostką jest to, że on wygrał ostatni konkurs drużynowy, był w składzie, gdy Austriacy sięgnęli po złoto, a teraz wygrywa pierwszy duet.
Rozsypują się łatwo.
Pora na hymn Austrii.
Pranie było z kłaczkami. <laughs> Na czajkach? Co na czajkach? Nic się nie dzieje jeszcze. Coś tam myślałem o wycince drzew, ale nie byłem tam. Teraz tam jeżdżę tak, ale naokoło jadę. Tam nie, nie, nie jadę na ten poligon często. A co cię obchodzi, jaką chorobę?
Zasręta znowu. Wyskakuje tutaj. Okej.
Pięknie zakończona rywalizacja, wprawdzie skrócona z przyczyn oczywistych i w pełni uzasadnionych. Podium skoków
Spróbuję zrobić tutaj.
Dobrą formę, dzięki temu stoją na trzech stopniach podium, odebrali medale. Austria, Polska, Norwegia. Tak kończy się ostatni konkurs, po raz pierwszy rozgrywany.
Rozje ten medal. <laughs>
Pięknie się ten konkurs zakończył, chociaż było nerwów i emocji nieprawdopodobnie dużo, ale dobre to się dobrze kończy.
A teraz chwila dla fotografów.
My dziękujemy Państwu za wspólnie spędzone dni. Myślę sobie, Mateuszu, że przed przyjazdem tutaj w najśmielszych snach marzeniach nie mogliśmy liczyć na to, że polscy skoczkowie, mówię za sprawą Kacpra Tomasiaka, wywiozą z igrzysk trzy medale, dwa srebrne i brązowe, a zatem
Cholera. Nie zdążyłem tego podpisu uchwycić, że
za co przede wszystkim Kacprowi dzisiaj bardzo, bardzo dziękujemy.
mam pytanie następujące.
Wielkie słowa podziękowania
Kolejne konto robi papa.
Marcin Marcin Lasisakiem na czele.
Zdecydowanie wielki wynik polskich skoków na tych igrzyskach.
Dobra, miałem tutaj, zapomniałem czegoś dodać.
Indywidualne medale Kacpra, ten konkurs dzisiaj z takimi zwrotami akcji.
Jak zwykle powinno być.
No cóż, my już dziękujemy za uwagę.
Dobra.
Marek Rudziński.
Mateusz Leleń, oddajemy głos.
Jestem nękany na różne sposoby, ale no nie dam się tak. Nie przejmuję się tym. Nie widziałem paczkomatu. Coraz więcej tych paczkomatów. A jakiej firmy? InPost czy coś innego? Nie lubiłem skakać, jakoś miałem problem z koncentracją. D H L też stawia dużo paczkomatów. Automatów paczkowych poprawnie, bo InPost się bardzo upiera przy tym słowie paczkomat, bo dla, on dla siebie zarezerwował tę nazwę. Tak samo jak te, nie można mówić, że e, reklamować, że telewizor jest telegazetą, bo telegazeta dla telewizji polskiej jest stworzona. Ależ zagraniczne telewizje usuwają tę telegazetę, już, już przestajemy emitować. U nas jeszcze ma być to dla emerytów. Jaka mama robi. Ja nie mam mamy. Leży w grobie. <laughs> Od grudnia dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
<laughs> Wóz koncentracyjny. Teraz tego zwierzaka wywalę, bo to też takie głupie, głupie tutaj zachowania widzę. Będziesz miał komentarze pod filmami, że jesteś chujem. <laughs> Zobaczysz. Bo jesteś taki dziwny trochę. Myślałem, że fajny człowiek to ma pasję do nagrywania strażaków, czy tam takich rzeczy, a tu zaczyna mnie hejtować. Gnój. Hmm. Zarejestrowałem się w lotto, ale na razie nie szkoda kasy, to jednak te gry. Coś tam wygrywałem po cztery złote czy dwa pięćdziesiąt i skończyło się. <laughs> Ostatnio. Tylko dlatego, że tam było, można było wesprzeć inicjatywę kulturalną w Łowiczu. Okazało się, ten kod niezbędny dostałem dopiero następnego dnia, kiedy już skończyło się. Cała ta akcja się skończyła. Teraz następna, następna tura jest. Ja nie wiem, czy tam projekty z Łowicza biorą udział, czy nie. Tam był jeszcze taki projekt z miasta Łowicz, Ośrodka Kultury na sprzęt estradowy, plenerowy. Imprezy na zewnątrz. Jakieś tam ma być dofinansowane właśnie sprzęt do imprez na zewnątrz, plenerowych, nagłaśniających, oświetleniowy jakiś. A wygrał projekt powiatowy na muzeum. Inwestycja. Jest projekt budżetu. Dokończenie ulicy tej Nadbrzeżańskiej, drugą część będą też robić. Tutaj na, na Mickiewicza też mają coś tam przebudowywać. Mickiewicza, Piaskowa. To jest żło-, budowa żłobka. Parking przy Pelikanie i płot. Ten budynek mają rozebrać stary. Trochę będzie, jest takie mniejsze. Dużo takich pomniejszych inwestycji jest. No w tym roku. To projekt modernizacji oświetlenia, ale sama modernizacja też nie słyszę, żeby taki projekt. Chcą też projekt parkingu robić na Starym Rynku podziemnego, że w razie wojny może być to schron. Podwójne zastosowanie. Pumptrack też budują, przerwali, bo, bo się zima przyszła na Błoniach. To jeszcze była inwestycja dwudziestego roku planowana, a przyszła epidemia i wszystko upadło.
Plac zabaw zrobili na Starzyńskiej, znaczy dołożyli trochę zabawek na placu zabaw, ale podobne w sumie dołożyli takie zjeżdżalnie, ścianki wspinaczkowe, to coś podobnego było już. Jeszcze więcej dołożyli tego. Piaskownicę pomniejszyli, malutka taka. Karuzela była, karuzeli nie ma. Nie przewrócili. Jakieś tam zabawki, żeby tam dzieci sobie przesuwały, jakieś tam figury te geometryczne, coś tam tego, sensoryczne tak zwane. Zbigniew Buczkowski, coś tam obiło mi się o uszy. Mam problem z kojarzeniem tych aktorów właśnie. Między filmami, reklamami. Ja zresztą nie oglądam za dużo. Kontakt jakiś tam mam, ale już się nie, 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 nie jeździmy. Przydałaby się jakaś inna osoba, która by go zastąpiła. O, ładowała się. Takie lampki sobie stosuję. Jak idę w nocy na przykład. Na czujkę ruchu reagują. Często jakiś czas je ładuję z Aldi. Kupiłem taki zestaw czterech lampek takich. O. Teraz patrzę do kamery. O, tu jednak jest. Mhm. Załóż. O nie, jednak to. Ładuje się. Bywam w Kauflandzie najczęściej. To nie chcę przejść? Nie wiem dlaczego. Weekend kojarzę. Szokowany nie byłem raczej. Lampki. Tych lampek sporo mam. Dobra, będę kończył powoli. Dobranoc.